MPWiK w Lubinie informuje, że od 1 lipca bieżącego roku wchodzą w życie nowe zasady gospodarowania odpadami komunalnymi. Szczegółowe informacje na stronach internetowych www.odpady.lubin.pl bądź www.mpwik.lubin.pl oraz pod widniejącymi numerami telefonów.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas 4 tory do kręgli klasycznych od 18 zł za godzinę za jeden tor oraz 2 tory do bowlingu od 30 zł za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna 76 846 08 35 lub 076 846 08 28 wewnętrzny 12. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.
Kilkanaście tysięcy osób świętowało w tym roku Dni Lubina. W weekend lubińskie błonia tętniły życiem. Na scenie wystąpił m.in. Naaman, Jamal, Majka Jeżowska i Andrzej Grabowski. Organizatorem imprezy był Ośrodek Kultury Wzgórze Zamkowe.
Po raz kolejny początek Dni Lubina zbiegł się z zakończeniem roku szkolnego. Młodzież świętowała więc na Błoniach początek wakacji, słuchając zespołów m.in. z Lubina i Legnicy. Najpierw na scenie pojawił się zespół Skofers, potem wystąpiły kolejno Fotony, Naaman, Jamal, a pierwszy dzień obchodów zakończyło afterparty na dziedzińcu Wzgórza Zamkowego.
Jesteśmy sami w szoku, bo zobaczcie, co się dzieje. Przyszli po autografy, po ulotki, podpisujemy się, robią zdjęcia, także jesteśmy mega zadowoleni. Bardzo fajnie, nam się podoba, my uwielbiamy reggae.
I reggae jest dobrze.
No i piosenkarka nie dość, że jest śliczna, to jest no naprawdę zarobiście śpiewa.
Zarobista jest.
Drugi dzień obchodów to m.in. koncert Alicji Janosz, zwyciężczyni pierwszej edycji telewizyjnego Idola. Następnie do śpiewu i tańca młodszą część miasta porwała Majka Jeżowska. Jeszcze długo po swoim koncercie rozdawała autografy i pozowała do zdjęć ze swoimi fanami.
Nikt się nie zajmuje taką twórczością familijną, a bardzo szkoda, bo to jest bardzo wdzięczna, wielopokoleniowa publiczność, dla której warto występować i tworzyć piosenki, takie, które mówią rzeczywiście o czymś specyficznym. Ale nikt nie śpiewa o mamie, o przyjacielu, o nie wiem, o tym, że trzeba kochać czworonogi, że trzeba szanować planetę i tak dalej, i tak dalej. I to jest fenomen piosenek, że one nie tylko bawiły te wcześniejsze pokolenia, ale one również uczyły pewnej wrażliwości.
Dużym powodzeniem podczas Dni Lubina cieszyła się strefa dziecka. To właśnie tutaj najmłodsi mieszkańcy miasta mogli pod okiem opiekunek spędzić czas, gdy ich rodzice robili na przykład zakupy.
Rakietę.
A co taką rakietą można robić? Gdzie polecieć?
W kosmos. Hello Kitty.
A co to takiego jest Hello Kitty?
Taki kotek.
Zawsze dobór zespołów jest rzeczą kontrowersyjną. Wczoraj pożegnaliśmy rok szkolny i zrobiliśmy ukłon w stosunku do młodzieży, a dzisiaj jest taki typowy dzień rodzinny. Te Dni Lubina są jakimś kompromisem zawsze między oczekiwaniami mieszkańców oraz tym, co możemy zrobić i czy coś jesteśmy w stanie finansowo zrobić, bo nie ukrywamy, że żądania niektórych polskich muzyków przekraczają zdrowy rozsądek.
W sumie błonia, na których odbywały się tegoroczne Dni Lubina, odwiedziło kilkanaście tysięcy osób.